Cześć, jestem Natalia, witajcie na moim kanale. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić na spóźniony jak zwykle wrap-up lipca, czyli czytelnicze podsumowanie minionego miesiąca. Lipiec nie był dla mnie najlepszym pod kątem czytelniczym miesiącem. To znaczy przeczytałam dużo, ale było mało książek, które mnie zachwyciły. No i też mam wrażenie, że czytałam raczej z doskoku, słuchałam bardzo dużo audiobooków. No ale chyba nie ma co przedłużać, od razu przejdę po prostu do opowiadania Wam o poszczególnych pozycjach, które udało mi się przeczytać. Pierwsza książka na mojej liście to Norwegian Wood Haruki Murakami. To jest książka, którą przeczytałam w związku z akcją u Agaci Szubiektywnie, azjatyckim miesiącem. Jest to powieść japońskiego pisarza, którą podobno każdy obywatel Japonii przeczytał. Bardzo popularna pozycja, która uznawana jest już chyba za taki klasyk literatury współczesnej. No i powiem Wam, że to była przedziwna książka. To w ogóle nie było moje pierwsze spotkanie z tym pisarzem, bo czytałam wiele lat temu jego powieści. Nie pamiętam niestety jakie, bo nie miałam wtedy żadnych portali i nie odznaczałam sobie tych książek, ale na pewno coś tego pisarza podobałam, no i pamiętam, że nie za bardzo mi się podobało. Jeżeli chodzi o Norwegian Wood, to sięgnęłam po tą książkę, bo usłyszałam, że porusza ona kwestię zdrowia i choroby psychicznej, no i opowiada też o tendencjach samobójczych. To są takie tematy, które mnie interesują, więc stwierdziłam, że to może być coś dobrego. A ja Wam powiem, że z literaturą azjatycką to mam takie słodko-gorzkie relacje. Z jednej strony ta literatura mnie intryguje, a z drugiej bardzo często pojawiają się tam takie elementy, od których się odbijam. No i też podobnie jest właśnie z tą książką. O co właściwie chodzi w Norwegian Wood? To jest książka, która opowiada o studencie, który nie pamiętam jak się nazywa, który jest taki bardzo dojrzały i też bardzo zainteresowany kulturą. Jest on zafascynowany, a właściwie zakochany w Naoko, dziewczynie, która była poprzednią dziewczyną jego bliskiego przyjaciela, który zmarł śmiercią samobójczą. Naoko niestety zmaga się bardzo z własną psychiką, choruje na depresję i wkrótce udaje się do takiej placówki niekonwencjonalnej psychiatrycznej. No i nasz główny bohater musi po prostu jakoś sobie z tym wszystkim poradzić. To jest więc książka, która skupia się przede wszystkim na relacjach międzyludzkich. Najbardziej podobało mi się w tej książce, jak sportretowano głównego bohatera, bo jest to faktycznie człowiek, który ma bardzo głębokie przemyślenia, często analizuje otaczający go świat i to było coś naprawdę intrygującego do przeczytania. Natomiast nie do końca podobały mi się te wszystkie relacje międzyludzkie, które tutaj były pokazane, bo często one po prostu były dla mnie dziwne. Zwłaszcza było dla mnie problematyczne pokazanie wszystkich scen zbliżeń seksualnych, a już konkretnie chodzi mi o taką scenę, która była na samym końcu. To było dla mnie coś przedziwnego i troszeczkę się od tej sceny odbiłam. Uważałam, że jest ona niepotrzebna.
No i po prostu sama nie wiedziałam, co o niej myśleć. Mimo wszystko całą książkę oceniam na plus, bo jest ona wypełniona różnymi nawiązaniami do innych tekstów kulturowych. Bardzo na przykład konwersuję sobie z Czarodziejską Górą Tomasza Manna. Ja Czarodziejskiej Góry nie czytałam, ale tam to jest oczywiste, nawet bohaterowie Czarodziejską Górę czytają. Dużo też chodzą do kina, interesują się różnymi książkami i to było coś dla mnie interesującego. Sam tytuł zresztą, Norwegian Wood, odnosi się do bardzo znanej piosenki Beatlesów, którą sobie też po lekturze tej książki przesłuchałam i to było takie fajne uzupełnienie. Podsumowując, rozumiem, dlaczego ta książka do niektórych tak bardzo trafia. Rozumiem, że jest ona czymś naprawdę wartościowym i godnym uwagi. Warto ją przeczytać, ale dla mnie osobiście to zachwyt nie jest. Mimo wszystko oceniam tę książkę na 4 gwiazdki. Uważam, że była oryginalna, głęboka, zaintrygowała mnie i na pewno będę dalej czytać twórczość Haruki Murakamiego. Kolejna książka, którą przeczytałam, to Ten dziwny wiek Kiley Reid. To jest pozycja, o której mówiłam Wam trochę już w reading vlogu, który pojawił się na moim kanale, więc tutaj bardzo krótko. Jeżeli chodzi o przynależność gatunkową, myślę, że to jest literatura obyczajowa, ukośnik literatura piękna. Bardzo popularna pozycja, którą szczerze Wam polecam, bo jest to strasznie wciągająca książka, niezwykle rozrywkowa, a jednocześnie można sobie trochę nad nią pomyśleć. Pod płaszczykiem tej rozrywkowej historii kryje się tam coś głębszego i jest to taka historia, która jest też zaprawiona nutą goryczy. Jeżeli chodzi o linię fabularną, poznajemy tutaj główną bohaterkę Emirę, która jest 25-letnią czarnoskórą kobietą, która pracuje dorywczo jako niania dziewczynki białej. No i wkrótce pojawiają się takie bardzo dziwne okoliczności, w których mama dziewczynki, Alex, dostaje obsesji na punkcie Emiry. Pojawia się tutaj jeszcze jeden bohater i to jest trochę takie przeciąganie liny. Na środku stoi Emira, a po przeciwległych stronach są bohaterowie, którzy próbują Emirą sterować i traktować ją instrumentalnie. I są to bohaterowie, którzy również nie zdają sobie do końca sprawy z własnych przywilejów. Świetna, oryginalna, błyskotliwa powieść o rasizmie, pokazująca właśnie rasizm w taki nieszablonowy, oryginalny, świeży sposób. Warto przeczytać, naprawdę bardzo mi się podobała. Kolejna książka, jaką przeczytałam, to Chrobot. Życie najzwyklejszych ludzi świata Tomasza Michniewicza. To jest książka z literatury fakty. Autorem jest znany i nagradzany reportażysta. Słuchałam tej książki w formie audiobooka na audiotece i słuchałam ją z polecenia Zuzanny z kanału Morze Słów, za co dziękuję. To jest książka, która pokazuje 7 opowieści zwykłych ludzi z różnych zakątków świata. Mamy tam obywatela z Zimbabwe, USA, Ugandy, Kolumbii, Indii, Finlandii i Japonii. I jest to taka książka, która w doskonały sposób pozwala człowiekowi rozszerzyć swoją perspektywę i zobaczyć, że bardzo wiele rzeczy zależy po prostu od tego, w jakim miejscu się urodziliśmy. To jest książka, która dobrze się też uzupełnia z tą książką, bo wiele też zależy od naszych przywilejów, które wynikają na przykład z koloru skóry. Bardzo ciekawa pozycja, serdecznie Wam ją polecam.
Bo naprawdę wiele rozmyślań miałam, wiele refleksji miałam po lekturze tej książki. Były tam takie intrygujące fragmenty, na przykład na temat tego, jak wiele zależy od tego, gdzie znajduje się nasza szkoła, w której się uczymy, jak wiele zależy od możliwości dojazdu do tej szkoły i jak ten dojazd do szkoły różni się w różnych zakątkach świata. Bardzo ciekawe też było na przykład spojrzenie na takie globalne problemy współczesnego świata z perspektywy różnych mieszkańców. Było tam na przykład, jak zamachy z 11 września wpłynęły na różnych mieszkańców świata. I tak na przykład obywatel USA był straumatyzowany tymi zamachami, obywatel Finlandii również bardzo te zamachy przeżywał, a na przykład obywatel Zimbabwe nie zwrócił na nie większej uwagi, bo w historii jego kraju było dużo bardzo traumatycznych wydarzeń, które po prostu nie były na arenie międzynarodowej aż tak nagłośnione. Bardzo ciekawe. Warto naprawdę czytać takie książki, bo można sobie uświadomić, że po prostu to, w jakiej sytuacji jesteśmy w swoim życiu, zależy od bardzo wielu czynników i to nie jest do końca tak, że każdy jest panem swojego losu. Kolejna książka, którą przeczytałam, to Park Jurajski Michaela Crichtona. Jest to klasyk literatury science fiction, książka, która zyskała ogromną popularność również dzięki filmowi w reżyserii Stevena Spielberga, który bardzo lubię. Bardzo się cieszę, że przeczytałam tą książkę, bo to było super doznanie. Bawiłam się świetnie, a jednocześnie też jakieś refleksje po lekturze wyciągnęłam. Jest to książka, która jest bardziej poważna niż film, która jest taką przestrogą dla osób, które nie mają wystarczającej pokory wobec nauki i natury. Oczywiście mamy tutaj park rozrywki, który ma być otwarty, gdzie główną atrakcją mają być żywe dinozaury, które zostały sztucznie wznowione, sztucznie wyhodowane, że tak powiem, w ten sposób, że pozyskano DNA dinozaurów z krwi owadów zatopionych w bursztynie. Bardzo ciekawy pomysł, świetna realizacja. Jest tutaj miejsce na jakieś rozmyślania naukowe, ale jest też miejsce na przygodę, akcję, dużo wartkich wydarzeń. Trzyma ta książka w napięciu, jest bardzo łatwa i lekka do czytania. Ja Wam polecam, wystawiłam tej książce 5 gwiazdek za bardzo oryginalny pomysł i ciekawą realizację. Różni się ta książka od filmu Spielberga, ale o tym szczegółowo mówię w reading vlogu, który pojawił się na kanale, więc jeżeli jesteście zainteresowani tymi różnicami, no to tam Was odsyłam. W lipcu naszła mnie też ochota na thrillery psychologiczne i kilka przeczytałam, między innymi psychoterapeutkę norweskiej autorki Helen Wood Flood. <laughs> W ogóle od wielu lat ta książka jest na moich regałach, więc cieszę się, że w końcu udało mi się ją przeczytać. Okazało się, że to była naprawdę wciągająca lektura. Jak ją zaczęłam czytać, to skończyłam ją w jeden dzień, w jeden wieczór praktycznie. Naprawdę mi się podobała. Początkowo miałam pewne obiekcje co do zakończenia.
Jednak teraz po czasie myślę, że to zakończenie było najlepsze z możliwych. O co właściwie chodzi w psychoterapeutce? Mamy tutaj główną bohaterkę, która pracuje jako psychoterapeutka, ma gabinet w swoim domu, ma też męża, który wyjeżdża pewnego dnia na wieczór kawalerski. On dzwoni do niej z tego wieczoru już, że jest na miejscu, wszystko jest w porządku, po czym okazuje się, że on nigdy tam nie dotarł. Więc mamy tutaj zagadkę niewyjaśnioną. Mamy znowu taki motyw związany trochę z paranoją głównej bohaterki, ale jest tutaj to poprowadzone w naprawdę oryginalny sposób. Bardzo mi się podobało, bo jest tutaj też miejsce na takie elementy zupełnie, których bym się nie spodziewała. I rozwiązanie też faktycznie jest zaskakujące. Czytało mi się świetnie tą książkę, była fajnie napisana, dużo też było o pracy psychoterapeutki, a to są też takie elementy, które naprawdę mi się podobały. Od razu po mnie przeczytała tę książkę moja mama, też ją bardzo wciągnęła i też jej się podobała, więc jeżeli szukacie dobrego, nieszablonowego thrillera psychologicznego, to myślę, że psychoterapeutka nada się idealnie. Kolejna pozycja, jaką przesłuchałam sobie w audiobooku, to Lady Susan, Watsonowie i Sanditon, Jane Austen, czyli trzy nowele mojej ukochanej autorki, w tym dwa szkice niedokończone. I powiem Wam, bardzo trudno mi tutaj coś powiedzieć na ten temat, ocenić w ogóle w jakimś stopniu te nowele. Najbardziej chyba podobała mi się Lady Susan, bo jest to opowieść o takiej kobiecie, która jest intrygantką, uwodzicielką i która nie ma absolutnie żadnych skrupułów i fajnie, że to była główna bohaterka. Bardzo podoba mi się też pomysł na Sanditon. Widziałam też serial, który powstał w oparciu o tą nowelę. To naprawdę miało ogromny potencjał. Niestety nie zostało dokończone przez Jane Austen, więc trudno powiedzieć, co tam dalej się wydarzyło. Natomiast Watsonowie, no nic nie mogę powiedzieć tutaj na temat tej noweli, bo to było po pierwsze niedokończone, po drugie to było za krótkie, żebym mogła wysnuć jakieś wnioski, ale na pewno z tych trzech pozycji podobało mi się najmniej. Szkoda, że tak się stało, że te nowele nie zostały wszystkie dokończone. Wydaje mi się i tak, że Jane Austen lepiej sprawdza się w dłuższej formie, no ale jeżeli interesujecie się twórczością tej autorki tak jak ja, to myślę, że warto poznać właśnie te nowele. Znajdziecie je na audiotece. Kolejny thriller, który przeczytałam z ogromną przyjemnością, to Apartament Izabeli Janiszewskiej. To jest thriller psychologiczny, który wchłonęłam naraz, strasznie mnie wciągnął, był oryginalny, świeży i zaskakujący. Jeżeli chodzi o linię fabularną, w tym thrillerze poznajemy małżeństwo Ninę i Tomasza, którzy wyjeżdżają na upragniony weekend do hotelu w Karkonoszach. Ich sielanka niestety nie trwa zbyt długo, bo wkrótce Nina znika bez śladu, a Tomasz robi co w jego mocy, by swoją żonę odnaleźć, niestety z marnym skutkiem. No i stopniowo on pogrąża się w paranoję.
Bardzo interesująca książka, która po pierwsze wciąga, ma naprawdę gęstą atmosferę, nawiązuje bardzo do filmu Truman Show. Można znaleźć takie niepokojące elementy, które właśnie można też znaleźć w tym filmie, w książce. No i ma odświeżające, zaskakujące i oryginalne zakończenie, które jest nie do przewidzenia. Warto przeczytać. Moim zdaniem świetna książka w tym gatunku i po lekturze Apartamentu mam ochotę, żeby zgłębić twórczość Izabeli Janiszewskiej. Słyszałam dużo dobrego o jej książkach Wrzask i Histeria, więc chyba będę po nie sięgać w dalszej kolejności. Wydaje mi się, że takie kryminały, thrillery to są też dobre pozycje na jesień. Kolejna książka, o której mówiłam Wam już tutaj na kanale, a którą przeczytałam w lipcu, to Wyznanie Frannie Langton Sary Collins. To jest książka, którą recenzowałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Znak Koncept. Tutaj główną bohaterką jest Frannie, która zostaje oskarżona o zamordowanie swoich pracodawców. I mamy tutaj dwie linie czasowe. Pokazana jest przeszłość Frannie, gdzie ona pracowała na plantacji trzciny cukrowej nazywanej Rajem, gdzie była pomocnicą osoby, która wykonywała eksperymenty na osobach czarnoskórych. Chciała dowieść różnic międzyrasowych. Mamy tutaj naprawdę dużo nawiązań do innych tekstów kultury, do klasyków i to są takie nawiązania, o których ja się dowiedziałam już po lekturze tej książki. Sama ich oczywiście nie wyłapałam, nie mam zdolności do tego, ale te nawiązania na pewno sprawiają, że jeszcze wyżej myślę o tej książce, a już myślałam, że jest to pozycja naprawdę bardzo dobra, bardzo wciągająca, z mroczną historią, z ciekawą główną bohaterką, z intrygującym romansem pomiędzy dwoma kobietami. Poza tym lubię bardzo procesy sądowe, a tutaj tego procesu sądowego jest sporo, więc uważam, że wyznania Frannie Langton jak najbardziej warto przeczytać. Dla mnie największym minusem w tej książce, bo minusy też były oczywiście, było to, że czasami nie podobał mi się styl pisania Sary Collins, który był zbyt kwiecisty, zbyt plastyczny, czasami po prostu wszystko było za bardzo, jednak ja jestem fanką prostoty. Więc książkę warto przeczytać, ale nie jest to pozycja idealna. Mimo wszystko na wieczór letni, jesienny nada się w sam raz. Kolejna książka z literatury faktu, którą sobie przeczytałam, to pozycja o alternatywnej terapii alkoholizmu na zdrowie. Jak trzeźwiałam w kulturze picia. Holly Whitaker jest autorką. Interesują mnie tematy związane z uzależnieniami od substancji psychoaktywnych na gruncie takim prywatno-zawodowym i interesują mnie różne podejścia do leczenia uzależnień. No i tutaj w tej książce Holly Whitaker, jako osoba, która sama jest osobą uzależnioną od alkoholu, proponuje alternatywną terapię.
I powiem Wam, że jest to książka, która początkowo była dla mnie bardzo interesująca, zwłaszcza gdy pokazywała, jaką trucizną jest alkohol, jak źle on działa na nasz organizm. Ale sama terapia, którą zaproponowała Holly Whitaker, chociaż terapia to jest takie w cudzysłowiu, już nie do końca do mnie przemówiła. Potem ta książka od połowy stała się taką typową książką poradnikową w złym tego słowa znaczeniu. Było tam bardzo dużo o medytacji, o jodze. I ja nie mówię, że to są elementy, które nie pomagają ludziom. Na pewno tam tak jest, ale tego po prostu dla mnie było wszystkiego za dużo. Jednak spodziewałam się konkretów, a to wszystko było rozmyte, takie bardzo coachingowe. No i potem pani Holly Whitaker, mam wrażenie, że też osiągnęła taki moment, że postrzegała się jako osobę, która posiadła jakąś tajemniczą wiedzę, a wydaje mi się, że takiej wiedzy po prostu nie posiadła. Warto przeczytać tą książkę, jeżeli interesują Was takie tematy, ale nie było to nic bardzo odkrywczego. Mimo wszystko oczywiście warto zdawać sobie sprawę z tego, jak szkodliwy jest alkohol dla organizmu i tam naprawdę w tej książce to wybrzmiewa. Przeczytałam też trzeci tom cyklu neapolitańskiego, czyli Historię ucieczki Eleny Ferrante. Trudno mi tutaj powiedzieć coś na temat tego tomu, bo jest już to trzeci w tym cyklu. No i o samej fabule nie mogę Wam nic powiedzieć. Podobnie jak poprzednie tomy, też mi się podobało. Ja w ogóle uważam, że to jest taka jedna wielka historia, która skupia się po prostu na różnych elementach z życia bohaterek. Podobał mi się ten tom odrobinę mniej niż tom drugi, ale dalej na bardzo wysokim poziomie i znowu przyznałam mu 5 gwiazdek, więc o fabule tutaj nie będę nic mówić. Opowiem Wam szczegółowo o fabule, nawet myślę, że ze spoilerami w odcinku, który poświęcę w ogóle cyklowi, książkom z cyklu neapolitańskiego. Tutaj chciałam Wam tylko powiedzieć, że w ogóle z Eleną Ferrante jest przeciekawa sprawa, o której też ostatnio mi napisała pewna osoba w komentarzu. Ja już oczywiście zdawałam sobie z tego sprawę, bo tożsamość Eleny Ferrante jest tajemnicza. Nie wiadomo do końca, kto to jest. Są jakieś tropy, widziałam. Ktoś tam odgadnął, że Elena Ferrante to może być pewna tłumaczka. Tutaj Wam wkleję imię i nazwisko oraz zdjęcie tej pani. Wyśledził to dziennikarz pewien, który odkrył, że na konto tej pani po premierze Genialnej Przyjaciółki wpłynęła znaczna suma pieniędzy. No i w ogóle przeczytałam tyle ciekawych teorii, kim w ogóle może być Elena Ferrante, dlaczego ona w ogóle zdecydowała się na ukrywanie własnej tożsamości, bo ona nie udziela żadnych wywiadów, nie promuje swoich książek na spotkaniach autorskich i tak dalej. No i pojawiła się pewna teoria, która moim zdaniem jest ciekawa, a propos właśnie tej pani, którą Wam tutaj pokazałam, że ona pisze książki właśnie z cyklu neapolitańskiego i w ogóle wszystkie książki jako Elena Ferrante razem ze swoim mężem, który też jest pisarzem. I tak się składa, że czytałam jedną książkę tego pana, która mi się zupełnie nie podobała. Była to książka, którą czytałam w tym roku, Wyznanie. Jest to książka, która jest wydawana w Polsce nakładem wydawnictwa Pauza.
Pojawiły się nawet teorie, że to ten pan jest właśnie Eleną Ferrante i że on sam pisze te książki. Ja w to nie wierzę w ogóle, bo w tych książkach czuć zmysł kobiecy. Tutaj są tak ciekawe, nakreślone główne bohaterki i nie wierzę po prostu, że mężczyzna byłby w stanie napisać takie kobiety. No ale co do tej teorii, że to dwójka właśnie utalentowanych osób pisze te książki, mogłabym się przychylić. Dajcie mi znać, co myślicie, jeżeli w ogóle o tym myślicie. Moim zdaniem to jest bardzo ciekawe. Jeżeli macie jakieś tropy, no to jestem chętna wysłuchać, przeczytać wszystkie komentarze. Kolejna książka, o której chciałabym wspomnieć, to Szkoła luster Ewy Stachniak. Książka, którą recenzowałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Znak Literanova. Pozycja, która rozgrywa się w XVIII-wiecznej Francji, w Wersalu i opowiada o kobietach, które miały przed sobą naprawdę bardzo trudne wyzwania, których życie nie oszczędzało. Pięknie napisana książka, bardzo drobiazgowo opisane szczegóły przestrzenne właśnie życia w Francji. Myślę, że tutaj Ewa Stachniak zrobiła doskonałą pracę, jeżeli chodzi o research. Historia głównej bohaterki też intrygująca, ciekawa. Było tutaj wiele takich trudnych elementów. W pewnym momencie ta książka zaczęła mnie niestety nużyć. Druga część tej książki podobała mi się dużo mniej niż pierwsza część. Mimo wszystko uważam, że to była naprawdę intrygująca pozycja. No i dzięki niej chciałabym częściej sięgać po powieści historyczne, bo wydaje mi się, że to jest gatunek, który ma ogromny potencjał. Kolejna książka, jaką przeczytałam, to powieść Magdaleny Witkiewicz Listy pisane szeptem. To jest książka z literatury obyczajowej, którą przeczytałam dzięki Brygidzie i bardzo mi się ta książka podobała. To jest typowa obyczajówka, książka bardzo normalna, poruszająca właśnie bardzo rzeczywiste, normalne sprawy. W tym przypadku ta książka opowiada o małżeństwie w kryzysie. Jest to małżeństwo Karoliny i Sławka i jest to małżeństwo z dłuższym stażem. Na jakimś poziomie ta książka jest podobna do książki Colleen Hoover Wszystkie nasze obietnice. W książce Hoover mamy małżeństwo w kryzysie, który wynika bezpośrednio z bezpłodności. Tutaj kryzys jest wywołany przede wszystkim przez problemy w komunikacji i przez takie życie bardziej obok siebie niż ze sobą. Myślę, że wiele osób by naprawdę mogło sporo z tej książki wyciągnąć, bo wiele osób faktycznie ma takie ogromne problemy w komunikacji ze swoim współmałżonkiem albo współmałżonką. I to są bardzo oczywiste z jednej strony rzeczy, a z drugiej bardzo trudno pewne przeszkody pokonać, kiedy one już się pojawią. Nie była ta książka odkrywcza, bardzo szybko przewidziałam pewien twist, który tam się wydarzy. Wydaje mi się, że on w ogóle nie miał być z założenia zaskakujący, ale uważam, że ta książka faktycznie może wiele osób na pewne rzeczy naprowadzić. Wiele osób również w pewnym momencie, w pewnym wieku może się z bohaterami tej książki utożsamić. Fajna, rzeczywista, taka normalna pozycja. Jeżeli lubicie obyczajówki, to myślę, że może Wam się spodobać. Kolejny thriller, który przeczytałam, to książka Uśpiona Alicji Sinickiej. To było moje pierwsze spotkanie z tą autorką i niestety nie do końca udane. Wiele osób chwaliło na BookTubie tą książkę. Mi się niestety nie za bardzo ona podobała. W porównaniu do apartamentu Izabeli Janiszewskiej, to Uśpiona była dużo, dużo gorsza. W Uśpionej koncept jest taki, że główna bohaterka choruje na narkolepsję, to znaczy musi kilka razy dziennie udawać się na takie wymuszone drzemki, żeby po prostu jakoś funkcjonować. W tym czasie do jej domu wchodzi pewien niepożądany gość, który ma obsesję na punkcie bohaterki. Więc jest to niepokojące, ale wszystko jest takie jakieś bez wyrazu. Niby z jednej strony jest napięcie, ale z drugiej strony bohaterka jest taka tekturowa. W ogóle mnie nie obchodziły jej losy, szczerze mówiąc. Zakończenia nie przewidziałam do końca, ale też w ogóle się nad nim nie zastanawiałam, bo przeczytałam tą książkę naraz. I ogólnie myślę, że to jest taka książka do przeczytania i zapomnienia za kilka dni dosłownie. Jeżeli lubicie thrillery, jeżeli szukacie czegoś, co Was wciągnie na jeden wieczór, to to jest dobra propozycja, ale myślę, że w tym moim rankingu tutaj dzisiaj pojawiły się dwa ciekawsze thrillery i te Wam bym polecała w pierwszej kolejności. Uśpiona to po prostu nie było nic specjalnego. Przeczytałam też książkę z literatury faktu WOPR Życie na ratunek Dawid Góra z polecenia Diany z kanału Bardziej Lubię Książki niż Ludzi. To jest książka, która jest naprawdę krótka i uważam, że wiele osób powinno tą książkę przeczytać. Być może w ten sposób uniknęlibyśmy wielu tragedii, bo z tej książki można się dowiedzieć na przykład o bezmyślności ludzi, którzy wchodzą do wody po alkoholu, którzy nie słuchają zaleceń ratowników i którzy mają po prostu taką pychę, która sprawia, że oni zawsze wiedzą lepiej. Naprawdę, no, trzeba być pokorny wobec żywiołu, jakim jest woda, bo można przypłacić właśnie tą lekkomyślność utratą życia. Ciekawa książka, warto przeczytać, krótka, czyta się szybko i myślę, że faktycznie jakaś lampka ostrzegawcza w naszej głowie może się dzięki tej pozycji zapalić. Nie rdzewieje Gochy Pawlak to polska literatura piękna, książka, która opowiada o Magdzie, która wraca do swojego rodzinnego Sosnowca, żeby udać się w jakąś sentymentalną podróż w przeszłość, żeby trochę się zastanowić nad własną teraźniejszością. Magda jest lesbijką, która bezskutecznie poszukuje miłości. Książka zapowiadała się dobrze, ja ją recenzowałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Książnica. Niestety ta książka mi się nie podobała, nie podobało mi się to, jak jest napisana. Przede wszystkim nie podobało mi się to, że do głównej historii wplata się tutaj jakieś historie innych kobiet, co było jakimś takim tanim i dziwacznym zabiegiem.
Ponadto książka mnie nie wciągnęła. To są elementy, które mnie interesują w literaturze, ale realizacja ich tutaj w tym wypadku totalnie mi się nie spodobała. Mówiłam Wam już o tej książce w reading vlogu, więc tutaj już się nie będę rozwodzić. Okładka jest ładna. Gocha Pawlak to autorka, której kibicuję, bo przeczytałam, że jest to psycholożka, więc fajnie, może jeszcze coś przeczytam tej autorki, ale tutaj jestem na nie. Starzy ludzie nie istnieją to reportaż polskiej autorki Małgorzaty Węglarz, który recenzowałam dzięki uprzejmości wydawnictwa Muza. Też mówiłam Wam już o tym reportażu, więc tutaj nic zasadniczo nie dodam, oprócz tego, że jakkolwiek temat jest ważny i ciekawy i pojawiło się tutaj w tym reportażu dużo cennych informacji, tak, jest to reportaż bardzo ogólny. Jeżeli lubicie pełnokrwistą literaturę faktu, to raczej to nie jest dla Was, ale jest to taki reportaż, który równocześnie polecałabym przeczytać każdemu, kto nie ma po prostu świadomości, jakie stereotypy tkwią w nas a propos starszych osób. Myślę, że warto po prostu na takie tematy rozmawiać. Ja bardzo optuję za tym, żeby mówić o starości, o chorobach, o śmierci. Ja chcę po prostu, żeby mówiono więcej na tematy, które dla wielu osób są po prostu niewygodne. To jest ważne, żeby się z tym konfrontować. Starsze osoby są częścią naszego społeczeństwa i warto po prostu o tym pamiętać. No i w tym temacie przeczytałam też książkę Nad życie, czego uczą nas umierający. Wojciech Harpula jest autorem. To jest literatura faktu. Słuchałam tej książki w formie audiobooka. Niestety też się trochę zawiodłam na tej książce, bo tak jak Wam już wspominałam, spodziewałam się jednak, że tam odda autor głos osobom, które faktycznie zetknęły się z doświadczeniem na przykład choroby zagrażającej życiu, albo są w takim momencie, że mają już diagnozę choroby terminalnej. Chciałabym przeczytać takie bezpośrednie doświadczenia tych osób, ich przemyślenia, ich refleksje. Zamiast tego tam wypowiadały się tylko osoby, które na gruncie zawodowym spotykają się z takimi osobami. Wypowiadał się tam lekarz, psycholożka, ksiądz i tak dalej. I zasadniczo nic nowego się z tej książki nie dowiedziałam, a szkoda. Oczywiście, tak jak Wam powiedziałam przy poprzedniej pozycji, o śmierci warto rozmawiać, ale ta książka nie jest najlepszą pozycją, żeby taką rozmowę rozpocząć. Natomiast w tym miesiącu przeczytałam bardzo ciekawą książkę Porozmawiajmy o śmierci przy kolacji i to jest dużo lepsza książka w podobnym temacie i o tej książce na pewno opowiem Wam w podsumowaniu czytelniczym sierpnia. No i na koniec dwie pozycje z literatury dziecięcej, o których opowiem bardzo krótko, bo są to na tyle krótkie pozycje, że trudno mi tutaj coś na temat fabuły opowiedzieć. Małe licho i tajemnica niebożątka Marty Kisiel. To jest pierwszy tom trylogii. Książka bardzo oryginalna, która podobała mi się, w której było mnóstwo humoru i takich zabaw językiem i to było naprawdę błyskotliwe, więc na pewno będę czytać dalsze części z tej trylogii. Teraz na ten moment nie mogę za dużo Wam powiedzieć, bo ta historia była taka króciutka, że naprawdę trudno byłoby mi tutaj nawet to streścić. No a druga książka to Tajemnica domu w Bielinach Katarzyny Bereniki Miszczuk.
To była książka również bardzo króciutka, która w mojej opinii miała ogromny potencjał, bo historia zapowiadała się bardzo ciekawie. Mamy tutaj Polskę, która nie przyjęła chrztu, taką alternatywną rzeczywistość, przygodę związaną z wierzeniami słowiańskimi, z demonami, jest to świat, w którym funkcjonują szeptuchy i tak dalej. No i mamy trójkę dzieci. Niestety w tej książce coś poszło nie tak, jeżeli chodzi o realizację, bo sama przygoda mogłaby być rozpisana dużo lepiej, ale chyba takim największym problemem tej książki jest to, że podejmuje się trudnych tematów, a nie do końca dobrze je rozgrywa. I chodzi mi tutaj o dwa takie tematy: rozwód rodziców i choroba Alzheimer u ciotki. Nie podobało mi się, jak Katarzyna Berenika Miszczuk po prostu te tematy rozwiązała. Wydaje mi się, że poszła tutaj na skróty. Ja jednak oczekuję od literatury dziecięcej, że ona się będzie pewnym zagadnieniom przyglądać i będzie je próbowała trochę wytłumaczyć w taki wartościowy sposób młodemu czytelnikowi, a tutaj ani jeden, ani drugi temat nie został dobrze wytłumaczony. Wręcz przeciwnie, pojawiło się tutaj, zwłaszcza a propos tej choroby, a propos Alzheimera ciotki, sporo jakichś takich dziwnych uproszczeń, które mi się po prostu nie podobały. Wydawało mi się też, że zabrakło tutaj takiej atmosfery szacunku do osoby starszej. No, więc to jest dla mnie na minus. Raczej nie będę kontynuowała przygody z tą książką, bo wiem, że będą kontynuacje. Nic specjalnego po prostu to nie było. To tyle, jeżeli chodzi o książki przeczytane w lipcu. Dajcie mi znać, która z tych książek Was zainteresowała, czy którąś czytaliście. Dajcie mi znać, jaki był Wasz lipiec pod kątem czytelniczym, czy udało Wam się dużo czytać, czy mieliście też taki lipiec trochę zalatany jak ja. Dziękuję Wam za to, że oglądaliście. Obiecuję, będę dodawała wrap-upy trochę wcześniej. Mam nadzieję, że mi się to uda. Cześć!